Siemanko widzowie, z tej strony Bartek. Dzisiaj jest mikołajkowy odcinek, więc nagrywam Brawl Starsa. Lecimy z Eevee. Dajcie pod tym filmem łapki w górę, bo to mnie bardzo motywuje do dalszego nagrywania. Również napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona postać z trzech dziedzin. Przez ściany, na daleko i na blisko. Dobra? O mój na blisko jest Bull, a na daleko teraz Eevee. I przez ściany to jest albo Willow, albo Dynamike. Ło! Pośle na mnie. Wow! Ale fajny. Ten jest fajny skin. Chciałbym go mieć bardzo. Do Bibi. Uuu. No nie! Ucieka. To nie będę strzelał. Awka dostałem, udam, że dostałem awka. Nie, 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 nie. No nie. Dobrze, dawaj, dawaj. Jest. Tu pójdziemy. No nie, jak ja takich ludzi nie lubię. Gdzie idziemy? Nie! To był Jackie! Aha, a ja mam do Jackie Hyper. Ale nie używam na razie, bo nie mam jej tak dobrze wymaksowanej do góry. Żeby mieć Hyper używać. O, dwa skiny takie same do ośmiobitowca. I dwa kieły. O, skrzyneczki. El Primiaczek. Kto lubi El Primo, niech da subskrypcję. O, chyba nie podchodzić lepiej do tego kieła, ale chłop zmarnował ulta. Proszę, nie podchodź do mnie, nie podchodź. Mam mało HP-sów. Dobra, dawaj, teamujemy się na niego. Nie! Jest, przynajmniej ten kieł wygrał. Zaraz zagramy sobie inną postacią. O, Eevee.
O, Barley, fajny skin. Też taki kiedyś miałem. Nie. Nie, no, no, nie, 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 nie. Jak to? Ale teraz przynajmniej zagramy inną postacią. 14 pucharków wbiłem. Co następne do odblokowania? O, chroma kredyty. Zobaczmy, może Mortiskiem. Zagramy sobie chwilę. <clears throat> Mój kolega ma fajnego skina do Mortisa. Ten właśnie Dominik Gaming chyba, dobrze mówię. To był Mruczek Brawl Stars. O, to Rico. Pamiętacie skin do Rico na święta kiedyś był? No nie, nie, czemu mi się zawsze... Ja przegrałam, bo mi się zawsze długo ładuje. Mi dzisiaj Mortisa nie było dane zagrać chyba. Ale zagrajmy sobie nie wiem kim. Bo nie. Może... Zagrajmy Jackie! Patrzcie, mam właśnie te hyper. To gramy Jackie. Jackie może też w sumie tak bić przez ściany. O, a kiełka miałem na drugi... A, to już mówiłem. Powtarzam się często. O, on może tak przez ściany bić. To jest fajne Jackie, raczej ona. O. Pro, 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 pro. Sprawdza krzaki. Jest pro graczem. Ale ja jestem też pro. Nie wiem. Obok mnie tu już drugi raz nie będzie strzelała. Kiełek! Jedna z moich ulubionych postaci. Idziemy. Mówię tak jak dziecko, bo mam aparat. I trochę tam zahaczam i tak mówię jak dziecko. O, do ściany go przyciągniemy. Jest! Dzięki, Kiełek, za pomoc.
A tym gadżetem mogę coś odbudować. Tu akurat. Nie. Tu. No nie. Ale się zabudował, ale się zabudował, ale to było dobre. Czekajcie, odbuduję tu sobie, bo nieładnie wygląda. To... A, ona przejęła nade mną kontrolę. A ten... No nie, przejęła nade mną kontrolę. Nie uciekaj do krzaków. Dobrze, dobrze. Ona mnie nie widzi. Willow, Willow, Willow. Na hita zeszła. Zagramy może teraz znów kimś innym. No chcę popróbować tymi postaciami, którymi dawno nie grałem. A dawno bardzo nie grałem Barleyem. Barley to była moja prawie pierwsza postać wydropiona ze skrzynki kiedyś, jak miałem jeszcze Brawl Starsa. Bo jeszcze El Primo był przed tym chyba, albo nie pamiętam, czy on by nie był za pucharki. Nie, El Primo później. Chyba Barley był moją pierwszą postacią. A Coltem wbiłem 100, także kampiłem, a 400 czy 300 wbiłem tak, że normalnie grałem, bo Coltem wtedy to był mój ulubiony zadymiarz. Teraz jest Bull. Oczywiście. Otis. Tu, teraz. Nie, po co ja to dałem? Ale spokojnie. Tylko ja się boję najbardziej Barleykiem do kogoś podejść na blisko. Ale to fajnie wygląda, jak ta butelka leci. 7? Jej! Rozwaliłem Barleyem. Po co? Po co? Ja to zrobiłem. To jest soja czy nie? Nie, ja z nikim nie będę miał soja. No. Jest! Czemu on stał w miejscu? Chyba wiedział, że przegra.
To zagrajmy sobie coś może Dynamike'iem. Albo Willow. N. N jest dobra na klejnoty. Chodzi mi, że klejnoty te o. Zbiory klejnotów. O, klub. Mogę dodać Stacha do tego klubu. Idę mu zaraz powiedzieć. To może zagramy Bullem raz, ale ta mapa jest zła, ale zagrajmy. Dla widza. Uuu, Leonem. Co? Trzecie złoto? To ja się od chłopa trzymam z daleka. O, awk. Ten gadżet jest też fajny, ale w niektórych przypadkach tamten bardziej był lepszy. Ale ten dobry jest, no bo ten ult, gdyby nie ten gadżet, to ten ult był bardzo słaby. Bo byś leciał przez całą mapę, a tak to może się jeszcze zatrzymać. Ten search. O, ale ucichłem, bo teraz była akcja. Nie wiem, czy tam wchodzić. No jasne. Ja jeszcze się pytam. Kokon mnie zawinęła, no nie. Jest! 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 Mamy to Bullem. Ło, 90 plus mi doszło. Ja zapomniałem, kiedy ja ostatni raz tyle wbiłem Bullem. Może jeszcze raz zagramy. Jak wygrałem teraz, to jeszcze raz zagrajmy. Co mi tam szkodzi? To będzie już ostatnia walka. Wiecie, widzowie? Co to jest za skin? A Bibi! No to jest ten, co ma pierwszego golda. Marzy o pierwszym goldzie na Bullu.